Ojaciekocie. Sezon drugi, czyli trening umiejętności kotecznych. Odcinek 19. Oliwa sprawiedliwa. Czy słyszeliście kiedyś takie powiedzenie? Oliwa sprawiedliwa zawsze na wierzch wypływa. Jeśli tak, to czy zastanawialiście się, co takie powiedzenie oznacza? To przysłowie mówi w prosty sposób, że prawda i sprawiedliwość prędzej czy później się ujawnią, nawet jeśli na początku wydaje się, że ktoś postępujący niesprawiedliwie wygrał. Można to wytłumaczyć tak prosto w taki sposób, że wyobraźcie sobie butelkę z wodą i olejem w postaci oliwy właśnie. Kiedy je zmieszasz, na chwilę wszystko wygląda tak samo. Ale po chwili oliwa zawsze wypływa na wierzch, bo jest lżejsza od wody. To samo jest w życiu. Jeśli ktoś zrobi coś złego albo niesprawiedliwego, to nawet jeśli na początku nikt tego nie zauważy, w końcu prawda wypłynie i wyjdzie na jaw. Jednak dziś nie będziemy mówić o przysłowiach czy innych powiedzeniach, ale poruszymy kolejną ważną kwestię. Porozmawiamy o sprawiedliwości, a dokładniej o poczuciu tej sprawiedliwości. Zatem, co to jest w ogóle poczucie sprawiedliwości? No, poczucie sprawiedliwości to takie wewnętrzne przekonanie, które mówi nam, co jest słuszne, uczciwe i dobre, a co jest niesprawiedliwe, krzywdzące i złe. To trochę jak taki wewnętrzny kompas, który pomaga nam w różnych sytuacjach, pokazuje, jak należy się zachować, żeby inni czuli się traktowani równo i z szacunkiem. Można powiedzieć, że poczucie sprawiedliwości to coś w rodzaju supermocy do rozpoznawania uczciwości. Każdy człowiek ma taką moc w sobie, tylko czasem trzeba ją ćwiczyć, żeby na pewno dobrze w nas działała. A zatem jak to działa na przykładach? Po pierwsze, dzielimy się na przykład zabawkami. Wyobraź sobie, że macie kolegę i z tym kolegą macie 10 klocków. Jeśli jedno dziecko weźmie wszystkie, a drugie nic, to od razu poczujesz, że to jest niesprawiedliwe. Ale jeśli klocki zostaną podzielone tak, żeby każdy miał porówno, to czujesz w środku, że jest to uczciwe i dobre. Poczucie sprawiedliwości może ukazać się też na boisku.
Jeśli podczas gry w piłkę sędzia zawsze przyznaje punkty tylko jednej drużynie, nawet kiedy ta druga strzela gola, to wszyscy widzą, że coś tu jest nie w porządku. Sprawiedliwość oznacza, że reguły są takie same dla wszystkich i każdy ma takie same szanse. Ale sprawiedliwość może objawić się także w domu. Jeśli jedno dziecko dostaje zawsze największy kawałek ciasta, a inne tylko mały, to budzi się takie poczucie, że to niesprawiedliwe. Sprawiedliwość polega na tym, żeby każdy dostał tak, aby czuł się dobrze i aby nikt nie był pokrzywdzony. Dlaczego zatem poczucie sprawiedliwości jest ważne? Po pierwsze, pomaga żyć razem. Gdy ludzie starają się być sprawiedliwi, łatwiej się dogadać i bawić. Po drugie, poczucie sprawiedliwości buduje zaufanie. Jeśli wiesz, że ktoś zawsze zachowuje się uczciwie, to chcesz z nim spędzać czas i mu ufasz. I po trzecie, poczucie sprawiedliwości chroni przed krzywdą. Sprawiedliwość sprawia, że ludzie nie powinni nadużywać swojej siły, bogactwa czy przewagi nad innymi. Jak zatem ćwiczyć poczucie sprawiedliwości? Po pierwsze, zastanów się, czy to, co robisz, jest uczciwe wobec innych. Po drugie, pomyśl, jak czułbyś albo czułabyś się na miejscu drugiej osoby. To bardzo pomaga zrozumieć, czy coś jest sprawiedliwe. Po trzecie, słuchaj zasad. Reguły w grach, w szkole czy w domu istnieją po to, żeby było równo i żeby nikt nie czuł się gorszy. Po czwarte, rozmawiaj. Jeśli coś wydaje ci się niesprawiedliwe, to powiedz o tym spokojnie i spróbuj wspólnie znaleźć rozwiązanie. Możemy powiedzieć, że poczucie sprawiedliwości to taki wewnętrzny głos, który podpowiada, jak postępować uczciwie wobec innych. Dzięki niemu uczymy się dzielić, szanować zasady i dbać o to, żeby każdy miał równe szanse. Gdy kierujemy się sprawiedliwością, świat staje się przyjemniejszy, a ludzie czują się bezpiecznie oraz szczęśliwi. Tyle, jeśli chodzi o teorię. A teraz przejdziemy do praktyki i poznamy historię pewnych kotów. Czas na historię o dwóch kotach i sprawiedliwości. Dawno, dawno temu w spokojnym miasteczku stała mała szkoła dla zwierząt. Do tej szkoły chodziły różne stworzenia: ptaki, psy, myszy, a nawet jeże.
W pierwszej klasie były też dwa koty, Felek i Mela. Oboje byli bardzo bystrzy, ale też bardzo się różnili. Felek był szybki i niecierpliwy. Lubił wszystko robić natychmiast. Czasem byle jak, ale za to błyskawicznie. Mela była spokojniejsza. Wolała się zastanowić, poszukać najlepszego rozwiązania i poświęcić więcej czasu. Poznajcie, jak poradzili sobie z wielkim zadaniem z biblioteki. Pewnego dnia nauczycielka, profesor Sowa Zosia, ogłosiła: Drodzy uczniowie, dzisiaj każdy z was dostanie zadanie specjalne. W bibliotece są trzy wielkie książki o przyrodzie. Musicie przeczytać wybrane fragmenty i przygotować krótką odpowiedź na pytania. To ćwiczenie ma was nauczyć cierpliwości oraz uważności. Wszystkie zwierzęta pobiegły do biblioteki, ale był problem. W bibliotece była tylko jedna czytelnia z dużym stołem, na którym można było wygodnie rozłożyć książki. Felek pierwszy dopadł do stołu, wskoczył na krzesło i już rozłożył wszystkie trzy tomy przed sobą. Ha! Ja będę czytał pierwszy! Zawołał. A kto później zdąży, to już jego sprawa. Mela podeszła i zatrzymała się obok niego. Felku, powiedziała cicho, ale przecież wszyscy mamy to samo zadanie. Jeśli zajmiesz wszystkie książki, nikt inny nie będzie mógł z nich korzystać. To nie jest sprawiedliwe. Ale ja byłem pierwszy, upierał się kotek. Skoro pierwszy dobiegłem do stołu, to mogę zabrać wszystko dla siebie. Mela pokręciła głową. Zastanów się, gdy to ktoś inny by zabrał te wszystkie książki, a ty nie miałbyś żadnej, czy byłoby ci z tym dobrze? Felek milczał przez chwilę. Wiedział, że wtedy byłby bardzo zły i czułby, że ktoś go potraktował niesprawiedliwie. Jakie jest zatem rozwiązanie w tej historii? Mela je znalazła i zaproponowała. Podzielmy się. Ty weź jedną książkę, ja drugą, a trzecią zostawimy na zmianę. Gdy skończymy, wymienimy się tomami, tak będzie sprawiedliwie i każdy zrobi zadanie na czas. Felek westchnął początkowo, ale w końcu się zgodził. Po chwili zauważył, że takie rozwiązanie ma też zalety. Mela znalazła w książce ciekawe fragmenty i pokazała mu je.
Dowiedział się też od niej, jak łatwiej odpowiedzieć na trudne pytanie. Dzięki temu oboje zrobili zadanie szybciej, niż gdyby każdy pracował sam. To była krótka lekcja o sprawiedliwości. A na koniec dnia profesor Zosia poprosiła, by uczniowie opowiedzieli, jak im się pracowało. Mela spokojnie wytłumaczyła, że sprawiedliwe dzielenie się książkami pozwoliło jej i Felkowi dobrze współpracować. Sowa kiwnęła głową z uznaniem. Widzicie, dzieci? Powiedziała. Sprawiedliwość to nie tylko podział rzeczy na równo. To także myślenie o tym, by każdy miał szansę zrobić to, czego potrzebuje. I żeby nikt nie czuł się pominięty czy pokrzywdzony. Felek podniósł łapkę i sam przyznał. Teraz rozumiem! Gdybym zabrał wszystko tylko dla siebie, byłoby mi wygodniej przez chwilę, ale inni by, cierpieli. A tak, gdy podzieliliśmy się z Melą, było dobrze dla nas obojga. Ta krótka lekcja o sprawiedliwości i poczuciu sprawiedliwości skończyła się najlepiej jak tylko mogła. Od tamtego dnia Felek zaczął częściej zastanawiać się nad tym, co jest uczciwe i czy jego zachowanie daje wszystkim równe szanse. Dzięki temu w klasie zrobiło się milej i łatwiej było pracować razem. Bo poczucie sprawiedliwości to właśnie umiejętność patrzenia nie tylko na siebie, ale też na innych i szukania takich rozwiązań, które są dobre dla wszystkich. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Czytał dla Was Patryk Bochniak.